Cześć, witajcie tutaj Poland Ants. Zanim zaczniemy, szybka reklama youtubera. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, zajrzeniu na fanpage oraz grupę na Facebooku. Dzięki! Zasubskrybuj mój kanał i dołącz do naszej mrówczej rodziny. Dzisiaj porozmawiamy o linepithema humile, czyli mrówce argentyńskiej, najbardziej inwazyjnej mrówce na świecie, więc życzę miłego oglądania. Linepithema humile ogólnie nie jest jakby za bardzo charakterystyczną mrówką, jeżeli chodzi o wygląd, bo tak naprawdę jakby ją przyrównać, to jest taka trochę mniejsza nigerka, królowa jest widać, że typowo egzotyczna, ale robotnica niczym specjalnie się nie wyróżnia. No i też nie są za bardzo wielkie i jakoś masywne. Robotnice mają 3 mm, samce u tych mrówek też mają 3 mm, a królowe potrafią mieć od 4 do 5 mm, więc naprawdę mikrusy. Ale jeżeli weźmiemy sobie na wachlarz umiejętności, jakie mają te mrówki, jak po prostu są wytrzymałe i w tym momencie co potrafią zrobić, to już naprawdę jest wow. Bo ogólnie mrówki argentyńskie są znane z tego, że mają po prostu super kolonie, czyli tworzą wielkie po prostu zbiór kolonii, który ciągnie się na danym obszarze. Przykładowo najdłuższa chyba jest kolonia europejska, która tam przechodzi przez parę krajów, czyli przykładowo Hiszpania, Francja i chyba do Włoch dochodzi, jeżeli dobrze pamiętam. Więc naprawdę to już jest ogromny obszar terenów, a jednocześnie też trzeba wspomnieć, że to nie jest jedyna kolonia, bo też na przykład jest w Japonii, Nowej Zelandii, w Australii, w Afryce też jest chyba z parę kolonii, jeżeli dobrze pamiętam. I można też wspomnieć, że tak naprawdę chyba już na wszystkich kontynentach poza Antarktydą występują, więc to też jest niezłym wyróżnikiem dla tych mrówek, bo są najbardziej inwazyjnym po prostu gatunkiem na świecie. Są bardzo też wytrzymałe, więc potrafią wytrzymać wachlarz temperatur od minus 5 do 45 stopni, więc bardzo duża ilość i tak naprawdę jeżeli spojrzymy na te temperatury w minusie, to już zbliża się to powoli do tych naszych polskich temperatur, bo nie ukrywając mamy ocieplenie klimatu, więc przez ocieplenie klimatu niestety doprowadzamy do tego, że te mrówki kiedyś podbiją Polskę. Przynajmniej tak uważam i tak mi się wydaje, że tak się wydarzy. Jednocześnie te mrówki nie potrafią się rozwijać w temperaturze poniżej 7-14 stopni, czyli w ciągu dnia, jeżeli te temperatury takie mniej więcej wchodzą średnie, no to te mrówki nie będą się rozwijać. Ale no trzeba pamiętać, że obecnie w Polsce taka roczna średnia temperatura to jest 5,9 stopni, więc no już powoli to rośnie do tego poziomu, że te mrówki byłyby w stanie się rozwijać, więc to już jest naprawdę taki, wiecie, punkcik alarmowy dla nas, przynajmniej jeżeli chodzi o hodowców, bo nie ukrywając, te mrówki się pojawiły na naszym polskim rynku. I muszę wam tu powiedzieć szczerze, że odradzam osobiście hodowlę tych mrówek. No chodzi z głównego faktu takiego, że kolonie te będą w stanie nas bardzo łatwo przytłoczyć.
No jakby nie ukrywając, te mrówki są poliginiczne, czyli potrafią mieć wiele królowych. Jednocześnie królowe są w stanie rozmnażać w gnieździe, ale muszę dodać też taką ciekawostkę, która na pewno będzie takim zaskoczeniem, że życie robotnicy i życie królowej mniej więcej wychodzi prawie tak samo, bo robotnice żyją około 10 do 12 miesięcy, a królowa żyje około rok, czasami potrafi żyć dłużej. Oczywiście o ile robotnice jej wcześniej nie zabiją, bo ogólnie mrówki argentyńskie bardzo lubią nie szanować swoich matek. Ale trzeba też wspomnieć to, że mrówka argentyńska, no nie ukrywając, też jest bardzo przystosowana do inwazji domowej, czyli przykładowo mogłaby się stać spokojnie drugą faraonką. Więc to też jest jakby ważny aspekt, że jeżeli bierzecie się za tę hodowlę tych mrówek, jeżeli oczywiście mimo całą tą wiedzą, to musicie pamiętać, że jeżeli te mrówki uciekną, no to wam się zagnieżdżą w domu. I to nie jest, wiecie, Pheidole indica, która przykładowo w moim przypadku, że byłaby szansa, żeby się zagnieździło, ale nie sprzyjały warunki, więc się nie udało. Te mrówki po prostu sobie poradzą i nie będą miały najmniejszego problemu, bo mrówki argentyńskie potrafią bardzo łatwo znaleźć sobie pożywienie. Bo odniosły tak wielki sukces na świecie, bo te mrówki, kiedy po prostu znajdą się na danym terenie, najszybciej potrafią znaleźć pożywienie ze wszystkich takich mrówek występujących w danej okolicy. No i też pozbawiają dostępu innych mrówek. Są też bardzo terytorialnymi mrówkami, czyli będą walczyć ze wszystkim. Czyli przykładowo rozszczelniłoby się pudełko i robotnicy by były w stanie uciekać, no to wszystkie mrówki, wszystkie zwierzęta na domu są w tym momencie zagrożone, bo te mrówki na pewno je odwiedzą i na pewno będą chciały się zaprzyjaźnić i zniszczyć je po prostu. Więc no branie się za te mrówki jest wielką też odpowiedzialnością, jeżeli chodzi o samego hodowcę, no bo może sobie zniszczyć całą hodowlę, może też doprowadzić do wielkich szkód ekosystemie, czego też bardzo nikomu nie życzę i nie chcę. Ja oczywiście biorę się za te mrówki, bo to była moja taka stricte ciekawość, ale jednocześnie no też mam jakieś tam doświadczenie z tymi gatunkami potencjalnie inwazyjnymi i jednocześnie no już przerabiałem wiele gatunków, mam już te mniej więcej swoje systemy przerobione, że wiem, jak to wszystko zrobić, żeby było dobrze. Na ten moment moja kolonia Argentynek nie jest jakaś okazała, bo to jest jedna królowa i 20 robotnic. I muszę też wam powiedzieć szczerze, że zaskoczyło mnie, jak królowe są wbrew pozorom płodne u tych mrówek, no bo one tam... Królowa mi na początku nie składała jajek przez tydzień, tak jak już zaczęła składać jajka, no to składa do dnia dzisiejszego ładne pakiety. Ogólnie robotnice też bardzo ładnie opiekują się tym potomstwem, więc bardzo dużo jest go w tym momencie. No i tak naprawdę, no co, już ilość robotnic za chwilę się mi podwoi, ilość larw praktycznie cały czas rośnie, ilość jajeczek też rośnie.
I bieg czasu jakby przełoży się na to. Oczywiście zobaczymy, czy moja królowa nie wygaśnie, czyli nie umrze za jakiś czas, bo żywotność królowej Argentyny, jak już mówiłem wcześniej, jest bardzo krótka, więc to się okaże za jakiś czas. Podsumowując, ogólnie odradzam hodowlę mrówki argentyńskiej osobom szczególnie niedoświadczonym i jednocześnie uważam, że są dużo lepsze gatunki, przykładowo Pheidole indica czy też Tetramorium bicarinatum, żeby bawić się z tego typu mrówkami, bo jakby mrówka argentyńska, no jakby ma za duży wachlarz umiejętności, który może być bardzo problematyczny dla szczególnie niedoświadczonych hodowców i nie wybaczy błędów. I no to jest ode mnie jakby w tym momencie na tyle. Zostawiam was z pytaniem, co sądzicie o mrówce argentyńskiej i też od razu z pytaniem, czy byście się podjęli hodowli tych mrówek. No i to jest ode mnie jakby na tyle. Do następnego materiału. Pamiętajcie o wbiciu na social media, pamiętajcie na przykładowo na mój Instagram, Facebook, grupkę na Facebooku. To jest ode mnie na tyle. Na razie.